Witajcie rodacy! Watch Dogs jest grą chyba najbardziej oczekiwaną w tym roku przez wielu graczy. Wiele kontrowersji powstało jeszcze przed datą premiery, tak więc zobaczmy, czy jest to tytuł dopracowany i godny naszego czasu. Wcielamy się tutaj w Aidena Pearce'a, hakera mieszkającego w Chicago, gdzie dzieje się akcja gry. Nasz zawód jest dość niebezpieczny i pewnego razu, gdy jesteśmy na akcji w luksusowym hotelu pełnym bogatych osobistości, których chcemy okraść, coś dzieje się nie tak. Zostajemy namierzeni i automatycznie zawisa nad nami wyrok śmierci. Jednak mimo wszystko udaje nam się uciec z tej pułapki, ale nie bez szwanku. Nasza siostrzenica, która ma zaledwie sześć miesięcy, ginie w wypadku samochodowym, a my żądni zemsty musimy dokonać vendetty. Generalnie fabuła w tym tytule stoi na przyzwoitym poziomie. Od kompletnej niewiedzy, co się dzieje, powoli zostajemy wtajemniczeni w każde zakamarki tego thrillera. Na początku trzeba wspomnieć o tym, że całe miasto jest podpięte pod jeden centralny system nazwany C T O S. Jednak my posiadamy takiego smartfona, dzięki któremu możemy bez żadnego problemu włamać się w każdej sekundzie do tej infrastruktury. To daje nam ogromny wachlarz możliwości. Wystarczy, że podejdziemy do jakiegoś przechodnia i już mamy informację o jego wieku, zainteresowaniach i zasobach konta bankowego. A wystarczy jeden guzik, by owe środki stały się już nasze. A to najbanalniejszy przykład. Co powiedzieć na hakowanie kamer, mostów, sieci kanalizacyjnych i energetycznych, czy też linii kolejowych. Jak dla mnie bomba. Takie możliwości przydają się w wykonywaniu misji, których jest cała masa i każdego rodzaju. Są ucieczki samochodowe, pościgi, śledzenia, strzelanie, inwigilacja i wiele więcej. Najlepsze jest to, że niemal wszystkie możemy przejść po cichu, zakradając się za wrogami i trzymając się na dystans. Gra promuje taki styl, by właśnie wykorzystywać smartfona i patrzeć na przykład przez kamery, kto gdzie się porusza, aby w odpowiednim momencie się przemknąć. Oczywiście nie zawsze się to udaje i wtedy rozpoczyna się regularna wojna. Wtedy wypada wyjąć jedną z trzydziestu dostępnych broni w grze i zaczynamy strzelanie. Aiden jest bardzo biegły, jeżeli chodzi o tę sprawę i nie ma żadnych skrupułów. Dodatkowo jest wyposażony w pałkę teleskopową, więc obezwładnianie wrogów idzie mu bardzo sprawnie z bliskich odległości. Kolejną umiejętnością jest pokonywanie różnych ulicznych przeszkód. Skakanie przez płoty i inne obiekty idzie mu doskonale jak wyszkolonemu parkurowcowi. Tak więc jak widzicie, otrzymujemy postać niezwykle utalentowaną, a jakby tego było mało, możemy nasze zdolności poszerzać dzięki drzewku rozwoju postaci. Jest ono bardzo sensowne i podzielone na cztery kategorie, jak hakowanie, walka, wytwarzanie przedmiotów, czy też jazda samochodem.
No właśnie, jak wygląda prowadzenie aut? Początkowo ni cholery, nie idzie się do niego przyzwyczaić. Na szczęście po parunastu minutach, gdy się go opanuje, jest już całkiem przyjemny, szczególnie gdy trzeba uciekać przed policją. Owa jest strasznie upierdliwa, nie poddaje się łatwo, a dodatkowo często wykorzystują helikoptery, które są wyposażone w reflektory, a te oświetlają nas jak świeczkę. Na szczęście tutaj przychodzi z pomocą nasz smartfonik, dzięki któremu możemy na przykład wyłączyć pół dzielnicy z elektryczności, zmienić światła na pobliskiej sygnalizacji, czy zagłuszyć komunikację policjantom. To wszystko, gdy zrobimy w odpowiednim momencie, skutecznie zatrzyma naszych ściganych. My jedynie wtedy będziemy musieli ukryć się w ciemnej uliczce, wyłączyć światła i przeczekać całe zamieszanie. No właśnie, takich uliczek jest tutaj od zatrzęsienia, bo ten sandboxowy świat imieniem Chicago jest ogromny. Został podzielony na dzielnice, a twórcom udało się odwzorować różnice, jakie z tego wynikają. Przedmieścia, centrum, wsie czy tereny handlowe znacznie się od siebie różnią. Wystarczy tylko spojrzeć na budynki, a nawet przechodniów, już nie wspominając o samochodach, bo wiadomo, że w slumsach Ferrari nie ujrzymy, no chyba że właśnie wraca z kradzieży. Całe to miasto tętni życiem, ludzie rozmawiają, przechadzają się, całują, ściskają, siedzą na ławkach, czy jak dojdzie do wypadku, wyciągają telefony i nagrywają całe zajście. Wszystko sprawia, że miasto po prostu żyje i mamy wrażenie, że naprawdę wiele się nie różni od tego, co widzimy za oknem. Dodatkowo w tym świecie poza głównymi misjami fabularnymi jest masa rzeczy do robienia. Na dobry początek powinniśmy rzucić się za hakowanie wież C T O S-u. Wygląda to bardzo podobnie jak wieże Borgiów z Assassin's Creed'a albo The Saboteur. Odkryjemy wtedy na mapie ważne lokacje, jak i będziemy informowani o możliwości popełnienia przestępstwa. Wtedy na naszym smartfonie zostanie wskazany obszar i będziemy musieli wyszukać na nim ewentualnego przestępcy czy też napastnika. Gdy to zrobimy, trzeba czekać na rozwój wydarzeń i gdy będzie już bardzo blisko przestępstwa, a my nie spłoszymy napastnika, wystarczy go obezwładnić, aby zyskać szacunek w Chicago i dostać punkty doświadczenia. Kolejnym ciekawym elementem są zlecenia od tak zwanych macherów, gdzie trzeba na przykład obezwładnić konwój samochodów, nim dotrze do wskazanego miejsca, przejąć na siebie pościg policyjny i w miarę możliwości owy zgubić, czy dostarczyć wskazane samochody w określonym przedziale czasowym i wiele więcej. Warto tutaj też wspomnieć, że w grze jest kilkadziesiąt aut, a każde z poziomu swojego smartfona możemy zamówić niemalże pod sam nos, oczywiście za określoną kwotę. Szkoda jedynie, że zabrakło tutaj licencji, ale wprawne oko od razu rozpozna Ferrari, Nissany czy B M W.
Kolejną rzeczą, którą dzięki smartfonowi możemy wykonać, to tak zwane cyberodloty. Są to przekozackie minigierki. Na przykład wskakujemy do samochodu rodem z Carmageddonu i naszym zadaniem jest rozjeżdżanie różnego rodzaju pieszych, czy też ucieczka przed demonicznymi policyjnymi wozami. Kolejna jest taka, że opanowujemy wielkiego cyborgo pająka i siejemy wielkie zniszczenie w mieście, a punkty dostajemy za dosłownie wszystko. Inna bardzo dziwna gra jest o skakaniu z kwiatka na kwiatek. Nie wiem, jak bardzo ktoś musiał być pod wpływem L S D, haszu, hery czy alfy, by to wymyślić, ale naprawdę to jest w tej grze. Jest jeszcze ostatnia minigierka, ale to już sami odkryjcie, co to za ustrojstwo. Zejdźmy trochę na ziemię i pomówmy o multiplayerze, ponieważ jest on wykonany w tej produkcji trochę inaczej. Nie ma tu lobby czy wyboru serwerów. Otóż, gdy gramy sobie solo, nagle możemy zostać poinformowani, że ktoś dołączył do naszej sesji. My jednak będziemy robić swoje zadanie, a drugi po prostu chce nas poznać i o ile będziemy wtapiać się w tłum, możemy mu to skutecznie uniemożliwić. Jednak gdy tak się nie stanie, wtedy może dojść do inwigilacji, hakowania czy po prostu zabijania. Kolejną rzeczą, jaką możemy robić w multiku, to ścigać się samochodami, czy też do ośmiu graczy siać regularny chaos. Nie wiem, jak to wygląda w nowym G T A, bo nie mam konsoli, ale tutaj jest to całkiem fajnie zrobione. Graficznie gra wygląda naprawdę bardzo ładnie, czasami nawet aż za bardzo. Oczywiście zdarzają się momenty, że coś jest pokryte słabszymi teksturami, jednak nie bądźmy wybredni, bo całościowo to kawał dobrej roboty. To samo można powiedzieć o głębi ostrości, cieniach, oświetleniu czy i efektach pogodowych. Niestety tak wielki świat i tak mocne przywiązanie do szczegółów bardzo mocno obciąża cały nasz sprzęt. Do tej gry potrzebny jest naprawdę potężny komputer, a nawet mając go, natrafimy na jakiś dziwny zbieg okoliczności i... i ta gra zacznie nam na chwilę tracić płynność, co mocno frustruje. Jeżeli chodzi o dźwięk, to też jest dobrze. Sporo kawałków wybrzmiewa nam w autach, odgłosy silników są bardzo przekonujące, tak samo jak i wystrzały czy efekty pogodowe. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Reasumując, gra ta jest potężna, otwarty świat, w którym jest mnóstwo rzeczy do robienia, nie nudzi, bo zróżnicowanie jest wszechobecne. Zadania poboczne, jak i cyberodloty są wykonane z należytą jakością, tak samo jak fabuła czy też postaci poboczne, które są wykreowane z dbałością. Ludzie żyjący w tym otoczeniu, jak i ich sztuczna inteligencja wygląda na dopracowaną, więc i pod tym względem nie będziemy marudzić.
Do tego dochodzi jeszcze innowacyjny multiplayer, tak więc czego chcieć więcej? Może brak błędów technicznych, jednak były one nieuniknione przy tak potężnym świecie, ale i tak jestem przekonany, że z czasem dostaniemy łatki eliminujące owe bugi. Chciałoby się też lepszej optymalizacji i samolotów, bo niestety ich zabrakło. Ostatnią rzeczą, której mi brakuje, to hakowanie. Ta gra jest o hakerze, jednak włamywania jako takiego tutaj nie uświadczymy, a jedynie prostą minigierkę, gdy trafimy na mocniejsze oprogramowanie. Jednak mimo wszystko Watch Dogs dostaje od nas dziewięć na dziesięć i tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, cześć.